Witam Państwa. Mam do wynajęcia taki oto lokal. E, tak wygląda pierwszy korytarz z widokiem na ulicę. Tutaj przejście do drugiego korytarza. Po lewo i po prawo znajdują się drzwi wejściowe do większego pomieszczenia, które wygląda tak, z widokiem na ulicę, do podwórka. Pomieszczenie to ma około trzydziestu dwóch metrów kwadratowych. Po prawo znajduje się pomieszczenie mniejsze, szesnaście metrów, z pomieszczeniem gospodarczym, tutaj po prawo, gdzie można mieć szafki jakieś organizacyjne, tutaj trzon, kawałek kuchenki, coś do przygotowywania posiłków oraz malutkie pomieszczenie, pakamerka, w której można y, będzie trzymać jakieś urządzenia do czyszczenia, do zmywania. Tu będzie w przyszłości zlew taki gospodarczy. W środkowym korytarzu tu jest takie przejście jakby dla pracowników. Yy, znajduje się łazienka. Tu wychodząc jest do zagospodarowania dwa parkingi w tym miejscu. Jedno tymczasowe dla niepełnosprawnych, gdzie ażur jest, drugie parking stały. I tutaj znajduje się dojście do głównej ulicy. Jak widzimy, w tle jest kościół. Bardzo dobra lokalizacja. Dziękuję. Miłego oglądania.